Stoi Witold Stoch, prawnik z działu prawno-analitycznego Konfederacji. Tematem naszej dzisiejszej konferencji jest lockdown PiS wspierany przez Platformę P S L S L D, który niszczy zdrowie psychiczne Polaków. Lockdown kojarzy nam się przede wszystkim z zamknięciem gospodarki, z ograniczoną działalnością firm, ale naturalnie powiązany jest też ze zdrowiem psychicznym Polaków, bo jak wiadomo, zła sytuacja finansowa wpływa na zdrowie psychiczne poszczególnych osób. I no jest to oczywiste. Zresztą niedawno mieliśmy przykład przedsiębiorcy, który nie wytrzymał tego napięcia psychicznego i dokonał samobójstwa. Ja też całkiem niedawno byłem na otwarciu jednej restauracji, gdzie pani, która jest właścicielką, która otworzyła swoją restaurację pomimo tego, co się obecnie dzieje, po prostu była już na skraju wytrzymałości psychicznej. Widać było u niej te zdenerwowanie, widać było
U niej, że, że naprawdę już niewiele brakuje, aby się załamała. I widać to po prostu po tych wszystkich przedsiębiorcach, ludziach, którzy są powiązani. Według statystyk siedemdziesiąt procent badanych w zeszłym roku odczuło skutki pandemii. Strach, niepokój, smutek. Widać to bardzo mocno, widać było to bardzo mocno podczas izolacji. Widać to u osób starszych, które często nie mają teraz kontaktu ze swoimi dziećmi, wnukami. Widać to u dzieci, które nie mają kontaktów interpersonalnych, które na szczęście już jeden trzy wróciły do szkół i ta sytuacja trochę ulega poprawie, ale cztery osiem w dalszym ciągu są zamknięte w domu. Tak jak kiedyś, jeszcze rok, dwa lata temu mówiliśmy o tym, żeby ograniczyć te działanie, te, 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 te komputerowe interakcje, tak dzisiaj one są praktycznie jedyne, które te dzieci mają. Empatia, współczucie, właśnie te interakcje personalne, one schodzą już dzisiaj na dalszy plan i to jest problem, który nam wypływa coraz bardziej. Depresja wśród dzieci to jest dzisiaj powszechny problem. Najgorsze, że w na, na N F Z dzisiaj, aby dostać się do poradni zdrowia psychicznego, czeka się ponad trzy miesiące. Dziecko, które ma problem dzisiaj, musi ponad trzy miesiące czekać, a zanim w ogóle będzie mogło się dostać do psychiatry, psychologa i porozmawiać z kimś o swoim problemie. Jest to poważny problem, z którym będziemy się borykać w następnych miesiącach, latach i wypłynie to bardzo szybko. Według danych zusu z powodu zwolnień lekarskich, z powodu depresji bądź zaburzeń depresyjnych wzrosło z roku do roku o siedemdziesiąt dwa procent. Dorośli, którzy również podlegają tej całej psychozie strachu, też coraz częściej mają zaburzenia, coraz częściej depresję, coraz częściej e, mają problemy po prostu ze sobą, problemy psychiczne. E, jeśli będziemy w dalszym ciągu tkwili w tym lockdownie, będziemy w dalszym ciągu ograniczać kontakty interpersonalne, jeśli będziemy w dalszym ciągu Doprowadzać do tego, że ludzie się coraz mniej kontaktują bezpośrednio, to my naprawdę będziemy mieli za chwilę ogromny problem, z którego nie będziemy mogli wyjść i który do rozwiązania będziemy potrzebowali wiele lat i lekarzy, których nie mamy. Dzisiaj mamy tam czterystu bodajże sześćdziesięciu lekarzy, którzy zajmują się psychiatrią dziecięcą, młodzieżową, a potrzebne było kilka razy więcej. Również wśród dorosłych ten problem jest tak powszechny, że lekarze mają terminy bardzo odległe i nie są dzisiaj w stanie pomóc ludziom, którzy potrzebują tej pomocy teraz. Dlatego jako Konfederacja mówimy, zakończmy ten lockdown, który przynosi społeczeństwu więcej strat niż korzyści. Ratujmy zdrowie psychiczne Polaków, ratujmy naszą gospodarkę i doprowadźmy do tego, żebyśmy wszyscy mogli znowu normalnie oddychać, normalne kontakty interpersonalne nawiązać i zachowywać się tak, jak na normalne społeczeństwo przystało. Proszę teraz o głos Witolda Stocha.
Szanowni Państwo, lockdown wprowadzony przez PiS wiąże się także z poważnym zagrożeniem, jakim są uzależnienia. Nie tylko te tradycyjne uzależnienia, takie jak od alkoholu, a jak wiemy podczas pandemii, podczas lockdownu to spożycie alkoholu wzrasta, ale także uzależnienie od komputera. Dotyka to szczególnie dzieci i młodzieży, które zarówno w szkole przez naukę zdalną korzystają z komputera, a później najczęściej bawią się i odpoczywają także przed komputerem czy przed ekranem telefonu. To może poważnie wpływać także na ich zdrowie psychiczne i na to, że będą osobami w przyszłości, w swoim dorosłym życiu uzależnionymi od telefonu, komputera, bez którego nie będą mogły żyć. Przypomnijmy, że do niedawna, do początku ferii, dziecko trzynasto-czternastoletnie bez opieki rodzica nie mogło nawet wyjść na dwór i pobawić się ze swoimi rówieśnikami. Był wprowadzony ten przepis, który dotyczył tego, że tego to dziecko robić nie mogło, a więc co robiło? Dalej siedziało w telefonie, dalej siedziało w komputerze, a to potencjalne lub już obecne uzależnienie pogłębiało się. Proszę Państwa, sytuacja dotycząca zdrowia psychicznego dzieci w przypadku lockdownu tylko się pogłębia, bowiem od dawna już widać, na przykład w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego doszło do blisko dwóch tysięcy prób samobójczych dzieci i młodzieży. Prawie dziewięć procent dzieci i młodzieży poniżej osiemnastego roku życia potrzebuje pomocy z systemu lecznictwa psychiatrycznego i psychologicznego, co daje nam liczbę sześciuset trzydziestu tysięcy dzieci i młodzieży, które takiej pomocy potrzebują. W dwa tysiące osiemnastym roku dziesięć tysięcy trzydzieści trzy osoby były hospitalizowane z powodu zaburzeń psychicznych i zaburzeń różnego rodzaju zachowania. Lockdown tylko pogłębia te problemy i jeżeli my tutaj apelujemy do rządu o zakończenie lockdownu głównie ze względów gospodarczych, to także dzisiaj chcemy podkreślić, że zakończenie lockdownu jest konieczne ze względu na zdrowie, nie tylko zdrowie fizyczne, ale i zdrowie psychiczne Polaków. Takie e, zachowania czy wypowiedzi rządzących, jak ostatnio e, ministra Horbana w przypadku e, klubów fitness, że po co nam kluby fitness, można w domu sobie kupić hantle i ćwiczyć. E, mamy nadzieję, że takich wypowiedzi nie będzie w przypadku zdrowia psychicznego, że nagle pan minister Niedzielski czy pan profesor Horban nie powiedzą, że rozwiązaniem jest rozmowa z rodziną w domu, po co nam psycholodzy, po co nam psychiatrzy. Mamy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Apelujemy do rządu o zakończenie tego lockdownu. Przypominamy o naszej zbiórce podpisów pod ustawą Otwieramy Gospodarkę. Na stronie otwieramy gospodarkę kropka p l szczegóły tej naszej zbiórki pod obywatelskim projektem ustawy. Dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Nie ma pytań, wszystko jasne. Dziękuję.